Wiecie, co zauważyłem? Że ludzie na wsi podczas tej pandemii koronawirusa mają najłatwiejsze życie, bo nie brakuje im jedzenia, bo wszystko mogą sobie, no, posadzić, posiać i tak dalej. Nie brakuje im wody, bo w studni zawsze jest woda i z domu nie trzeba w sumie wychodzić. Chyba że po papier toaletowy, ale za stodołę też można pójść. Ale dzisiaj pokażę wam 10 najlepszych modyfikacji, które wyszły albo zostały zaktualizowane w marcu. Do Farming Simulator i wiecie, co wam powiem, jest tam naprawdę dużo zarąbistych modyfikacji, dużo fajnych ciągników, map, a przede wszystkim takich śmiesznych, głupkowatych modyfikacji, które bardzo wam fajnie pomogą w grze. Będziecie mogli się pochwalić przed swoimi ziomkami na swoim serwerze albo na swoim save'ie, że macie taki mod, a oni nie mają i są słabi, a wy będziecie lepsi po tym odcinku, więc oglądamy. Tylko zostaw suba i lajka. Pierwszy mod to Workshop Garage, czyli taki garaż z warsztatem. Może mały mod, może niepozorny, ale naprawdę fajnie wygląda, możecie to fajnie skomponować w swoje gospodarstwo, a dodatkowo nie musicie już naprawiać w takim zwykłym warsztacie, tylko macie to fajnie w takim garażu. Ten mod jest bardziej preferowany do takich polskich maszyn, bo no te garaże są dość niskie i są w takiej właśnie polskiej strukturze. Wiecie, są kryte eternitem, tak? Nikt nie kryje teraz nic eternitem, ale w Polsce jest eternitem. Mapa The Old Farm Countryside to jest taka mapa bardzo fajna. Ma ona taki europejsko-polsko-niemiecko klimato. Jest w sumie fajna, bardzo mi się podoba, ponieważ ma nowe uprawy. Przede wszystkim ma pszenżyto, ma żyto i ma jeszcze jakieś tam inne, ale te są dla nas Polaków najważniejsze. Ten mod jest idealnie dostosowany pod season mod, więc ma naprawdę wszystkie ważne rzeczy. Idealnie śnieg się pokrywa na wszystkim, a na tym, co ma się nie pokrywać, to się nie pokrywa. Ta mapa jest stosunkowo duża, ale pola są niewielkie, więc raczej na takie małe maszyny, no też średnie się na nich znajdą. Bardzo polecam, fajny mod, pobierajcie. Miejsce ósme to Lizard Adapter 5R, czyli takie coś, co możecie teraz podpiąć pod swój ładowacz czołowy, tak zwany tur, i będziecie mogli na przykład podpinać sobie do waszego tura na przykład 3-punktowy zaczep, czyli możecie podpinać sobie kultywatory, pługi, czy na przykład ciekawsze rzeczy jak wyciągarki do drzewa, co tam jeszcze możecie podpinać do tego, no różne, różne rzeczy, no. Bardzo fajna sprawa, szczególnie gdy musicie załadować sobie na przykład taki siewnik mały na lawetę albo na przyczepę, żeby go szybciej przetransportować. Bardzo fajna sprawa. Miejsce siódme reprezentuje nam MAN 33 414. Jest to stary MAN, ale z taką możliwością tuningu i różnych konfiguracji, że głowa mała. Pokazywałem już go dla was w odcinku o budowlance. Ma on możliwość zamontowania różnych sobie takich nadstawek, czyli można na przykład mieć nadstawkę do zwykłej wywrotki, na którą będziemy mogli sobie wysypywać zboże i wozić ją do swoich silosów. Ma on możliwość na przykład zamontowania zaczepu pod kontenery. Ma on możliwość zamontowania zaczepu, który będzie ostrzegał innych na drodze. Ma Ma możliwość zamontowania zaczepu na drewno, na belę, na zwykłe siodło, no jest masa różnych możliwości. Dodatkowo ten model bardzo fajnie wygląda z zewnątrz, jak i w środku. Mówię, jakbym opisywał teraz jakiś mod do Eurotrucka, ale to jest dobra ciężarówka w farmingu. Wcale nie muszą być dobre ciężarówki tylko w Eurotrucku, prawda? Więc z pełnym przekonaniem bardzo wam tą ciężarówkę polecam. Na miejscu szóstym taki trochę beczkowaty mod, ale też mi się bardzo podoba. Teraz będziecie mogli mieć w farmingu przejście graniczne i taka brama. I w ogóle jeżeli chcecie mieć zarąbistą farmę, na którą nikt się nie przedostanie, to ta brama jest właśnie dla was. Jeżeli gracie na przykład ze swoimi ziomkami z klasy na kilka farm, to zamontujcie sobie taką bramę i nie ma opcji, żeby ktoś się do was dostał. Możecie sobie jeszcze kilku żołnierzy na górze postawić czy coś, nie wiem, granatami obrzucać, gnojówką, nie wiem. Ale jestem pewny, że zrobi na nich to na pewno wrażenie. Możecie na przykład bazę wojskową w farmingu zrobić. Chyba jeszcze nikt tego nie zrobił. Za nami piątka naprawdę zarąbistych modyfikacji, a przed nami piątka jeszcze lepszych modyfikacji. Przede wszystkim ciągników i map. Zapraszam. Zostawcie suba i lajka, ziomki. Okay? Seria John Deere'ów 8R. Taką modyfikację wam teraz pokażę. Jest to naprawdę zarąbisty jelonek. Ma on o wiele więcej możliwości konfiguracji, a przede wszystkim ma ruchome lusterka. Jak ja się zakochałem w ruchomych lusterkach w farmingu, to jest po prostu przecudowna sprawa. W końcu te źle ustawione lusterka możecie sobie wyregulować jak chcecie. Ma wszystkie animowane wyświetlacze, oczywiście można w nim otwierać drzwi, nie tylko, konfigurować jego silniki i w ogóle cały tuning można w nim skonfigurować. Bardzo wam tego John Deere'ka polecam, bo fajny, fajny mod. Jeżeli potrzebujecie takiego średniego ciągniczka, łamanego na małego ciągniczka, to polecam wam Fendta Vario 800 TMS V1.2. Bardzo fajny, stary, mały Fendt. Bardzo mi się podoba. Ma on bardzo dużo możliwości tuningu. Możecie w nim zmieniać kolor, opony i jeszcze kilka różnych rzeczy. Dźwięk jest bardzo fajny. Dodatkowo można do tego dodać dobre wykonanie w środku i na zewnątrz i mamy receptę na bardzo fajnego Fendta. Bardzo wam polecam na wasze średnie i małe farmy, choć on tam ma dość sporo kunia. A bo to Fendt, taki niepozorny, a mocny.
Na miejscu trzecim bardzo fajne przyczepki. To nie są autosany, ale też bardzo mi się podobają. To są przyczepki BSS 8T Pack. Mają one różne konfiguracje. Oczywiście zwykłą skrzyniową na zboże, możecie jeszcze zwiększyć sobie nadstawki na nim i będziecie mogli sobie jeszcze więcej wsypać, albo możecie sobie otworzyć burty i macie taką wspaniałą przyczepę na belki. Bardzo fajny mod, jeżeli, nie wiem, znudziły wam się autosany albo nie chcecie autosanów, to te przyczepki też wam się fajnie sprawdzą. Szczególnie, że one tak wyglądają staro i tak dalej, więc na małe farmy super się sprawdzą. Mieliście kiedyś tak, że zabrakło wam paliwa w ciągniku albo w czymś i dupa? No ja tak bardzo często miałem i najgorzej jest w kombajnach, bo nawet nie założysz linki holującej, bo czasami do kombajnów się nie chce zaczepić z niewiadomych jakich przyczyn. W takim wypadku bardzo polecam wam modyfikację Mobile Fuel Tank. To jest taki mobilny zbiornik na paliwo. Nie dość, że możecie sobie od czasu do czasu po prostu pojechać na stację i go zatankować i nie musicie jeździć każdym ciągnikiem na stację, tylko po prostu będziecie mieli u siebie na farmie zbiornik z paliwem, który regularnie będziecie uzupełniać. Dodatkowo ten właśnie zbiornik możecie wziąć sobie na przykład na ładowacz czołowy, bo to działa trochę jak paleta. Bardzo fajna sprawa, jeżeli potrzebujecie takiego czegoś, bardzo wam serdecznie ten zbiornik polecam. Na miejscu pierwszym bardzo super mapa. Szukałem ostatnio takiej mapy, żeby sobie pograć z kumplami na multi i szukałem, i szukałem i znalazłem bardzo fajną mapę Irlandii. Ta mapa jest bardzo fajna. Miasta, jakie są zrobione w tej Irlandii, są po prostu przecudowne. One są tak fajnie zrobione, są ciasne, czuć taką przytulność w tych miastach, że to nie jest tak, że jest kilka obiektów postawione, tylko to się naprawdę fajnie uzupełnia. Jest dużo łąk, jest dużo różnych pól, pola są różnie. W ogóle tą mapę bardziej bym skategoryzował pod względem małych pól i takich średnich pól, więc raczej takie małe i średnie maszyny, bardziej może i średnie, ale no czuć tutaj ten klimat Irlandii, tych wiecie, takich płotów z kamieni i tak dalej. Ma ta mapa jeden ogromny minus. Oczywiście to nie jest minus, tylko ja tak sobie to nazywam, bo jest ruch lewostronny i do tego idzie się bardzo ciężko przyzwyczaić, ale idzie się przyzwyczaić, więc mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie, bo mi na początku było tak strasznie się przyzwyczaić do tego, że trzeba po lewej stronie jeździć. A jeszcze tak dla wszystkich, którzy zostali i oglądali ten film do końca, zrobiłem bonusowy mod. Już chyba go kiedyś w jakimś odcinku pokazywałem, ale ten mod jest bardzo fajny. Jest to taka mapa dla fanów leśnictwa. Jest tam tyle lasów, w sumie ta cała mapa jest jednym wielkim lasem, z miejscami, gdzie tam nie ma lasów i są tartaki, ale naprawdę mapa jest wyśmienita, jeżeli lubicie sobie wycinkę, to sobie ją pobierajcie, tam jest tyle drzew, że ło panie. Nawet co jest ciekawe, nie ma lagów.
Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jest fajnie. Na przykład u mnie na kompie na tej mapie nie ma lagów. Naprawdę. Jest mnóstwo tam drzew, a lagów nie ma. Tam też nie ma samych lasów, są jakieś fajne jeziorka, fajne przystanie i tak dalej, więc bardzo serdecznie polecam wam ją po prostu ją przeeksplorować. Już mi się język plącze. Więc napiszcie w komentarzu bonus, a będę wiedział, że zostaliście do końca i macie bonusowy mod. Ziomuś, napisz też w komentarzu, czy lubisz raczej wycinkę drzew, czy raczej się tego nie tykasz i nie lubisz wycinać drzew i się bawić w te wszystkie drzewne rzeczy. Zostaw koniecznie subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z filmami z farminga i zobacz jeszcze inne filmy z farminga na moim kanale, bo jest ich dość sporo i są fajne. Zostaw łapkę w górę, ziomuś, pod filmem i nie zapomnij też wbijać na grupę Kuchenna Flota mysocial 24, bo tam znajdziesz właśnie ten bonusowy mod z odcinka. A reszta linków do modów od 1 do 10 masz w opisie. Wbijaj na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz różne fajne fotki z życia mojego i nie tylko. I ci bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczyska.